Dzień dobry, jestem tarocista Beatrix. Zajmuję się kartami tarota oraz przesłaniami anielskimi.
Dzień dobry, nazywam się wróżbita Martin. Yy, wróżę z kart klasycznych.
Ten program został stworzony specjalnie dla Państwa, abyście y, od, dostali odpowiedzi na jakże nurtujące Was pytania.
Na waszą przyszłość i nie tylko. Przyszłość swoj swoją, bliskich, rodziny, znajomych, kogokolwiek.
A cena za tą odpowiedź jest naprawdę niewielka. Jako jedyni w Polsce oferujemy koszt połączenia za, y, sam, za samo połączenie.
A nie za czas trwania.
Dokładnie.
Możecie również w czasie naszych porad w studio dzwonić do porady anonimowej, gdzie możecie rozmawiać do bólu. Wtedy płacicie za, po, za czas trwania e, rozmowy.
Dokładnie. Od dziesiątej do czternastej y, swoją ofertę przedstawiają Wam świetni doradcy duchowi na tym innym kanale, a my wchodzimy od razu po nich.
Pamiętajcie, żeby korzystać z naszych usług, musicie mieć ukończone osiemnaście lat.
Dokładnie. Pamiętajcie, Kosmika T V, moja droga do szczęścia.
Pamiętajcie, że wróżbici, tarociści w naszym programie są wykwalifikowaną kadrą, a nie oszustami.
Tak, zapraszamy na, w każdą sobotę od godziny czternastej.
Zapraszam.
Do zobaczenia.